Dobrze, to panie starosto, zacznijmy od tego, jak się zaczęła historia nowego starostwa, czyli dlaczego zostało w tym miejscu pobudowane, co na to wpłynęło, jakie środki zostały przeznaczone.
Więc historia rozpoczęła się w zasadzie od pierwszego dnia mojego urzędowania, gdzie wiedziałem, że planowana była przez poprzednie kadencje nowa siedziba starostwa, gdyż warunki, w których pracowali do tej pory nawet pracownicy, były, no, że tak powiem, dalekie odbiegające od jakichkolwiek standardów. Plan pierwszy w zamyśle poprzedniej kadencji, mówię, wszystko się działo przed 2006 roku, był, że rozbudujemy budynek, w którym obecnie siedzimy, czyli przy ulicy Świętego Antoniego 26. Po krótkiej mojej analizie stwierdziłem, że jest to za mała działka, żeby odpowiednią ilość pomieszczeń dobudować. Jednocześnie zdawałem sobie z tego sprawę, że wymagałoby kompleksowego remontu siedziba przy ulicy Barlickiego. Po prostu te siedziby musiały być dalej wyremontowane plus dostawiane budynki. Doszłem do wniosku, że lepiej będzie postawić jedną siedzibę w zupełnie w innym miejscu, ale gdzie będą wszyscy pracownicy pod jednym adresem.
Bo teraz są w trzech, czy byli w trzech.
W czterech.
W czterech adresach, o.
W czterech były adresy zupełnie gdzie indziej, tak, Wydział Edukacji, Centrum Pomocy Rodzinie, trzecia siedziba przy ulicy Barlickiego i ta czwarta siedziba.
No, przy urzędzie jeszcze.
Od 1 lutego będą wszyscy już w jednej siedzibie. Zbiegło się wtedy też, pewne zdarzenie nastąpiło, że Komenda Powiatowej Policji odbierała swoją siedzibę i tak powiem zostawała na terenie miasta Tomaszowa działka, która była we władaniu Skarbu Państwa. Działka po byłej komendzie policji. Wtedy mój pierwszy ruch i telefon do wojewody, czy by tej działki nie oddała nam pod potrzeby budowy nowej siedziby. Po półrocznej procedurze pani wojewoda, nieobecna poprzednia, zadecydowała, że tą działkę da nam. Wtedy żeśmy podjęli już taką ostateczną decyzję, że siedziba nowego starostwa będzie właśnie na działce po byłej komendzie policji. Wymagało to oczyszczenia działki. Ta działka dzisiaj wygląda zupełnie inaczej. Tam było wiele drzew, wiele garaży, stary budynek, który został rozebrany i ta decyzja. Zaczęliśmy przyglądać się temu, najpierw ogłosiliśmy koncepcję na budynek. Wygrała firma akurat tomaszowska, która dokonała projektu i wstępnego kosztorysu. Wstępny kosztorys opiewał na 24 miliony złotych. Było to dla nas za duża suma pieniędzy, więc poprosiliśmy projektanta, który by obniżył standard tego budynku. Po niewielkim obniżeniu standardu okazało się, że siedzibę tą można wybudować za 20 milionów złotych.
Ogłosiliśmy przetarg, wygrała firma tomaszowska, o dziwo wtedy za kwotę 15 milionów. Byliśmy mocno zdziwieni, gdyż wydawało nam się, że realna cena to jest 19-20 milionów, tak jak mieliśmy w kosztorysie oszacowane. Ale konkurencja, jaka wtedy była i sytuacja na rynku budowlanym, każdy bał się kryzysu, spowodowała chyba to, że taka niska cena została uzyskana. Ja tylko przypomnę, że przystąpiło aż 16 firm do tego przetargu. Pierwsze trzy firmy to były firmy tomaszowskie. Wygrała firma Getmar. Dziś z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że jest to najsolidniejsza firma, z którą miałem przez 5 lat przyjemność współpracować. Zresztą Państwo zobaczycie wiele poprawek, wiele pomysłów, które wykonawca podsuwał nam, że zrobiłby to inaczej. Często z niekorzyścią dla swojej firmy. To się rzadko zdarza, że wykonawca zmieniał nam na przykład materiały wykończeniowe, jednocześnie dokładając własne pieniądze.
Jak duży jest ten budynek, ile trwała budowa?
Budowa trwała, że tak powiem, 3 lata budżetowe, ale tak naprawdę 20 miesięcy. Rozpoczęliśmy w końcu 2009 tą budowę. W zasadzie zostały wylane fundamenty, 10 jakby stan surowy, 11 wykończenie. Czyli mówię, budżetowo patrząc, bo to ma znaczenie zawsze dla samorządu, to są 3 lata budżetowe. Faktycznie budowa trwała 20 miesięcy. Tylko rozłożona, te miesiące także są w 3 latach budżetowych. To chodziło o łatwiejsze finansowania poprzez budżet nasz. 6200 metrów powierzchni plus piętrowy parking, plus przebudowa całej ulicy, wzdłuż której ta siedziba, ten budynek stoi. Jeszcze raz przypomnę, 15 milionów.